Mam dla Ciebie zagadkę. Obstaw, ile procent mniej błędów popełniali podczas operacji chirurdzy, którzy grali w gry komputerowe, od tych, którzy nie byli graczami. Odpowiedź poznasz na końcu. Jestem nauczycielem, rodzicem i graczem i myślę, że to najlepszy moment, aby wykorzystać gry i esport w edukacji. Nasi uczniowie, nasze dzieci i tak grają. W edukacji dużo mówi się o kompetencjach cztery K, czyli komunikacji, kooperacji, kreatywności i krytycznym myśleniu. Przecież nie da się ukryć, że gry też je rozwijają. Okej, no to jak zacząć z grami w szkole? Właśnie wystartowały zapisy do sezonu pierwszego międzyszkolnej ligi esportowej PredatorGames, której twórcą jest firma Acer pod patronatem ministerstw i firm z branży EdTech. Miejsc jest coraz mniej, więc wejdź teraz na stronę predator games kropka p l i poznaj szczegóły, nagrody i zgłoś swoją szkołę. A co z tymi chirurgami? Według badania chirurdzy, którzy grali w gry akcji trzy godziny w tygodniu, popełniali aż o trzydzieści siedem procent mniej błędów podczas operacji i byli o dwadzieścia siedem procent szybsi, a to ma znaczący wpływ dla bezpieczeństwa pacjentów. No to teraz